Siostra Anna Maria Pudełko, Apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii Słowa.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Druga niedziela Wielkiego Postu. Tydzień temu razem z Jezusem pozwoliliśmy, aby Duch Święty wyprowadził nas na pustynię. Od Niego uczyliśmy się, jak być wiernymi Ojcu i Jego słowom pełnym miłości oraz jak nie wchodzić w dialog z pokusą, jak ocalić naszą tożsamość umiłowanych synów i umiłowanych córek. I dzisiaj Jezus w Ewangelii pokazuje nam, co się dzieje, kiedy faktycznie pozostaniemy z Jezusem, pozostaniemy Mu wierni, oprzemy się pokusie. Wtedy nasza pustynia staje się górą objawienia. Po pierwsze, Jezus zabiera ze sobą trzech przyjaciół, Piotra, Jakuba i Jana. Odchodzi z nimi na górę wysoko, osobno. Jezus nabiera dystansu.
Do tego wszystkiego, co go otacza, do posługi głoszenia, do posługi uleczenia, uwolnienia. Ma taki moment wytchnienia. W wersji według świętego Łukasza słyszymy, że w czasie pobytu na górze Jezus się modli. I to właśnie modlitwa sprawia, że jego twarz jaśnieje jak słońce, a jego szata staje się biała jak światło. Jakie wielkie zaskoczenie to musiało być dla Piotra, Jakuba i Jana. Nigdy nie widzieli takiego mistrza w promieniach boskości, w promieniach chwały. I Jezus nie jest sam. Ukazują się Mojżesz i Eliasz, najwięksi prorocy, możemy powiedzieć, Starego Testamentu, liderzy narodu wybranego. Mojżesz jako prawodawca i Eliasz jako ojciec proroków. I rozmawiają z Jezusem. I to już nam pokazuje, że modlitwa, że odejście na pustynię, w ciszę jest zawsze po to, aby wzmocnić dialog. To nigdy nie jest ucieczka, to nigdy nie jest izolacja. Jezus wychodzi osobno, ale właśnie po to, by spotkać się z Ojcem i z przyjaciółmi Boga. Z Mojżeszem i Eliaszem rozmawia. I znowu z Ewangelii Świętego Łukasza wiemy, że rozmawia o swoim odejściu, którego czeka w Jerozolimie. Rozeznaje wolę Ojca, pyta o pragnienia Ojca. I ten dialog jest tak dobrze poprowadzony, że w pewnym momencie Jezusa i Mojżesza i Eliasza osłania obłok świetlany, symbol Bożej obecności, możemy też powiedzieć symbol Ducha Świętego. I z obłoku odzywa się głos, ten sam, który Jezus usłyszał już podczas chrztu w Jordanie. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Ale tym razem ten głos dodaje: Jego słuchajcie. Jest to ogromne przeżycie dla Piotra, Jakuba i Jana. Piotr jest tak przejęty całą tą sytuacją, że zanim pojawił się obłok świetlany, mówi do Jezusa: dobrze, że tu jesteśmy. Chcę zatrzymać tą chwilę, chcę postawić trzy namioty. A jednak dobrze wiemy, że takich chwil nie można zatrzymać. One są nam dane na pewien czas, aby nas umocnić. Po chwili całe widzenie znika, a do zatrwożonych, leżących na ziemi uczniów podchodzi Jezus z taką niesamowitą czułością i delikatnością. Mateusz tak to opisuje. Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa.
Bardzo mnie wzrusza ta delikatność Jezusa. On wie, że świat Boga jest dla nas tak tajemniczy, tak różny, że z jednej strony nas zachwyca, z drugiej strony nas przeraża. Jezus w nim się porusza swobodnie, bo jest Bogiem człowiekiem, ale dla nas ten świat jest ogromną nowością. Uczniowie podnoszą oczy i widzą tylko samego Jezusa. To może być prosta informacja, ale to też może być pokazanie tego, co się wydarzyło w sercach uczniów jako owoc oglądania chwały Jezusa. Odtąd, gdy zejdą z góry, już nic nie będzie tak pochłaniało ich uwagi, jak tylko sam Jezus. Jego będą widzieć, Jego będą odczytywać, Jego będą odnajdywać. Jezus prosi, aby to widzenie zatrzymali tylko dla siebie, aż do momentu Jego zmartwychwstania. Być może nic nie mówili, ale dlatego, że nie wiedzieli, co powiedzieć. I nie wiedzieli w ogóle, co to będzie zmartwychwstanie, bo na razie tylko przeraża ich fakt, że Jezus będzie musiał wziąć krzyż i że będzie musiał umrzeć. O tym trzecim członie, że trzeciego dnia zmartwychwstanie, nie pamiętają. Jezus bierze ze sobą swoich uczniów na górę, aby objawić im swoją moc, swoje piękno, swoją chwałę, ale też aby umocnić ich na moment Jego męki. Wtedy będą widzieli Go pobitego, ubiczowanego, cierniem ukoronowanego, z 5 ranami, konającego, umarłego. Żeby nie przerazić się tymi obrazami, Jezus ukazuje im swoją chwałę, że jest kimś więcej niż tylko rabbim, że jest kimś więcej niż tylko prorokiem. Jest Synem Bożym. Warto w tą drugą niedzielę Wielkiego Postu pomyśleć, w jaki sposób pragniemy pielęgnować bliskość z Jezusem w tym drugim tygodniu Wielkiego Postu. Co będzie dla nas tą górą przemienienia? Co będzie dla nas tym momentem osobności, bliskości, intymności z Jezusem, aby On mógł nam objawiać swoje oblicze, swoje piękno. Może uda się nam znaleźć trochę więcej czasu na Eucharystię w dzień powszedni, albo na jakiś moment modlitwy, a może na chwilę adoracji przed Najświętszym Sakramentem. Myślę, że kreatywności nam nie zabraknie, ale to, co jest ważne, to to, abyśmy mieli odwagę pozwolić, by Jezus nas poprowadził do osobności z Nim, do bliskości z Nim, bo On potem znowu nas sprowadzi z tej góry do codziennego życia, ale my wrócimy już inni, patrząc na świat, patrząc na życie, patrząc na bliźnich i patrząc na samego Boga oczami Jezusa. Niech ten drugi tydzień Wielkiego Postu także nas uczyni ludźmi przemienienia, ludźmi, którzy żyją w bliskości umiłowanego, który jest upodobaniem Ojca. Ludźmi, którzy mają odwagę po prostu słuchać Jezusa i żyć każdym słowem, które pochodzi z Jego ust. Kochani, myśleliście, że to już koniec tego komentarza. Ja też tak myślałam, ale potem jeszcze na adoracji przyszło mi kolejne światło odnośnie tego słowa, którym nie mogę się z wami nie podzielić. To, co jeszcze tak bardzo urzeka mnie w tej Ewangelii Przemienienia, to to, że Mojżesz i Eliasz to nie tylko dwie wielkie kolumny Starego Testamentu. Mojżesz to nie tylko prawodawca, a Eliasz to nie tylko największy z proroków. Oni obydwaj są wielkimi przyjaciółmi Boga i ludźmi zakorzenionymi w modlitwie. Księga Wyjścia w rozdziale 33 mówi o tym, że Mojżesz rozmawiał z Bogiem w namiocie spotkania twarzą w twarz, jak rozmawia się z przyjacielem. I też często powtarza się, że Mojżesz, kiedy wychodził z modlitwy, miał twarz rozświetloną tak bardzo, że osoby, które się mu przyglądały, wręcz nie mogły patrzeć na niego. Tak to spotkanie z Bogiem go przemieniało. Natomiast Eliasz to jest ten, który doświadcza bliskości, łagodności, delikatności i czułości Boga w momencie bardzo krytycznym dla niego. Życie Eliasza stało się zupełnie inne po doświadczeniu Bożej łagodności. Z proroka walczącego staje się prorokiem posłanym. Z proroka takiego przybitego, przygniecionego, ale też uciekającego w lęku, staje się posłusznym sługą Jahwe. Ani ogień, ani wicher, ani trzęsienie ziemi nie objawiają mu Boga, ale właśnie ten szmer łagodnego powiewu. Więc Mojżesz i Eliasz to dwaj wielcy słuchający Boga i szukający Jego oblicza. Dlatego Jezus rozmawia z nimi na górze przemienienia, bo Jezus jest wypełnieniem tego, co oni zapowiedzieli w Starym Testamencie. Przemieniony Jezus to nowy Mojżesz i nowy prawodawca, dający nam przykazanie miłości Boga i bliźniego, dający nam 8 błogosławieństw, czyli pełnię dekalogu. I Jezus modlący się na górze Tabor jest kimś więcej niż tylko prorokiem. On jest samą łagodnością, wcieloną czułością Boga, On, cichy i łagodny sercem, zbawia nas tą niesamowitą siłą swojego miłosierdzia, przebaczając na krzyżu swoim oprawcom i każdemu z nas. Niech więc Mojżesz i Eliasz będą inspiracją dla nas w tym tygodniu, by razem z Piotrem, Jakubem i Janem stawać się coraz bardziej słuchającymi Jezusa, Jego przyjaciółmi, Jego bliskimi, którzy w ciszy łagodnego powiewu Ducha Świętego rozmawiają z Bogiem jak przyjaciel z przyjacielem, stając wobec Niego twarzą w twarz. Błogosławionego drugiego tygodnia Wielkiego Postu.